Siemanko, z tej strony DżoDżo i witam Was we vlogu, którym chciałem wytłumaczyć, co się ze mną działo, co się ze mną dzieje i co się będzie ze mną działo, ponieważ ostatnio są troszkę pustki na kanale, muszę to przyznać, streamów nie było, nie dałem rady, nie wyrabiam się z czasem, ale już Wam tłumaczę, o co chodzi. Jak wiecie, w lipcu byłem na koloniach w Jastrzębiej Górze jako wychowawca kolonijny. Od razu pozdrawiam wszystkich <laughs> kolonistów, którzy tam ze mną byli, moją grupę przede wszystkim, najstarszą. No, wszystkie dzieciaki po prostu odkryły, że mam kanał na YouTubie, więc wszyscy wieczorami oglądali, co tylko wchodziłem do pokoju, to były, słyszałem, jak moje filmy lecą albo intro, no to pozdrawiam Was, bo pewnie też oglądacie tego vloga. No i byłem sobie jako wychowawca, ja myślałem, że po powrocie będę miał więcej czasu, będę mógł coś porobić, no ale niestety okazało się, że nie mam takich mocy, żeby wydłużyć dzień, żeby on trwał więcej niż 24 godziny, a szkoda, bo przydałoby mi się w tym czasie. No i co? Na co ten czas poświęcam? Organizuję przede wszystkim zawody SLS Zawiercie 2017, które są już w ten weekend w Zawierciu. Mam nadzieję, że o tym wiecie, jeśli nie, no to są to zawody speedcubingowe. Strona zawiercie.polishcomps.pl, można wejść, zobaczyć, o co w tym chodzi. W ten weekend 29-30 lipca w Zawierciu. Zapraszam wszystkich, wstęp jest wolny dla widzów, można przyjść, pooglądać, spotkać się ze mną, pogadać. Śmiało zapraszam każdego, wszystkich razem i każdego z osobna na te zawody. Poza tym, poza zawodami jeszcze poświęcam dużo czasu, bo od 1 sierpnia jadę na obóz harcerski, znowu jako wychowawca, tylko na obozie harcerskim jest troszkę inaczej, bo poza tym, że jestem wychowawcą, sam biorę aktywny udział w organizacji tego obozu, dlatego zajmuję się przygotowywaniem zajęć, robieniem konspektów, jakieś koszulki, przygotowanie na obóz koszulek i wielu, wielu innych rzeczy, które też wymagają ode mnie poświęcenia, jeśli chodzi o czas, i dlatego nie znalazłem tego czasu dla Was. Niestety bardzo jest mi przykro z tego powodu, bo jednak YouTube'a zawsze stawiam wysoko, ale teraz nie miałem fizycznie możliwości, żeby pogodzić ten obóz, pogodzić zawody i jeszcze dla Was zostawić trochę czasu, za co Was bardzo przepraszam jeszcze raz. No ale żeby nie było tak sucho tutaj na kanale, no to teraz nagrałem 6 filmów dla Was. Jestem zaraz po nagrywaniu filmów, jeszcze chyba gdzieś spocony jestem na twarzy, bo siedzenie przy tych lampach to po prostu jest temperatura od tego. Nagrałem dla Was 6 filmów, 5 recenzji i jedne podstawy szybkiego układania. Będą te filmy pojawiały się w czasie, gdy mnie nie będzie, czyli od 1 do 18 sierpnia co 3 dni będziecie mieli jakiś film. Ostatni będzie, jeśli dobrze wyliczyłem, 16 sierpnia, więc po moim powrocie pewnie też nagram jakiś vlog podsumowujący, co się działo. Będzie utrudniony kontakt. O ile w Jastrzębiej Górze miałem ten dostęp do internetu cały czas w ośrodku, w którym byłem, miałem laptopa, czytałem sobie te komentarze, odpisywałem, jak była potrzeba. Coś tam też zdalnie robiłem, jeśli chodzi o zawody. No to teraz niestety będę w środku lasu, w Kostkowicach koło Zawiercia. Tam już takiego dobrego zasięgu nie ma. Ja będę starał się coś tam śledzić na telefonie, wejść przez aplikację, zobaczyć, jakie są komentarze, jak piszecie pod tymi filmami. No ale niestety nie wszystko uda mi się zrobić. Dlatego kontakt będzie utrudniony z Wami. Dlatego musicie spodziewać się tego, że przez te najbliższe 18 dni, no niestety będzie ciężko się ze mną skontaktować. No i tak jak mówiłem, 1 sierpnia wejdzie pierwszy film, być może jeszcze wcześniej uda się, jak przyjdą do mnie kostki, bo wysłano mi Thunderclapa 4x4 od Mofange, który ostatnio się miał ukazać. Jeszcze chyba przedpremierowo, jeszcze go nie ma oficjalnie, wysłali do mnie dwie wersje, 60 mm i 62 mm. Jak się uda, to unboxing jeszcze przed wyjazdem. No jeśli się nie uda, to niestety dopiero po 18 sierpnia. Po 18 sierpnia teraz już zapowiadam Wam taki tydzień konkursów. Będą różne konkursy, będzie można wygrać spinery, kostki. Wszystko to z okazji tych moich 30 tysięcy subów. Cały czas o tym mówię, cały czas zapowiadam ten konkurs, a nie mogę znaleźć czasu. Po 18 sierpnia już będzie spokój, względny spokój, więc będę mógł taki konkurs przeprowadzić i na pewno po tym moim powrocie znajdziemy sobie taki termin, że miał pewny tydzień, kiedy jestem w Zawierciu, kiedy się nigdzie nie ruszam i zrobimy sobie razem z tym tygodniem konkursów tydzień streamów. Będziemy robili codziennie streama, będziemy układali kostki, będziemy odpowiadali na pytania, no będziemy robili różne rzeczy, co wy wybierzecie, co wy zaproponujecie, to różne rzeczy na streamach wam pokażę, dlatego chcę po tym moim przyjeździe skumulować to wszystko, co mam teraz braku czasu w czasie mojego jednego wyjazdu, drugiego, pomiędzy wyjazdami, więc całą tą pustkę wynagrodzę Wam właśnie takim intensywnym jakimś tygodniem po moim przyjeździe. No a teraz, tak jak mówiłem, 6 filmów przed Wami, potem ten tydzień streamów, w ten weekend mam nadzieję, że widzę się z Wami w Zawierciu, na zawodach SLS Zawiercie, albo z Wami jako zawodnikami, albo z Wami w formie widzów. Zapraszam, wstęp jest wolny, więc można zobaczyć, jak się sprawdzam w formie organizatora, a nie tylko uczestnika, bo jeśli chodzi o uczestnika, to pewnie wielokrotnie widzieliście, teraz będziecie mogli zobaczyć, jak sprawdzam się jako organizator zawodów. Oczywiście nie sam, bo jest ze mną Ania i Bartek, którzy razem ze mną to organizują. No ale nadal jeden z trzech organizatorów to też jest dużo, nie jestem jednym z 50, tylko jednym z trzech, więc zobaczycie, jak to wychodzi w naszym wydaniu. No i to było na tyle, bo już chyba cały mokry jestem, więc czas kończyć, ja lecę te filmy kleić, żebyście mieli je gotowe. O, siły nie mam na nic, no ale cóż, takie życie, wybrałem sobie intensywne wakacje. Mam nadzieję, że wy w przeciwieństwie do mnie odpoczywacie w te wakacje, że dobrze spędzacie, fajnie się bawicie i jeszcze znajdujecie czas, żeby oglądać moje filmy. Dzięki Wam wielkie za uwagę. Widzimy się już 1 sierpnia w tych filmach, które nagrałem na zapas, ewentualnie jak się uda, to może wcześniej jeszcze w unboxingu. Widzimy się na zawodach w Zawierciu, mam nadzieję. No i tyle. I kończę, bo się za bardzo rozgaduję. Ale brakuje mi tego mówienia do Was. Musicie wiedzieć, że jednak lubię do Was mówić, lubię z Wami rozmawiać, być, więc <laughs> tak się rozgaduję. Cześć!